Ostatni Metroid trafił do niewoli. W galaktyce nastał pokój. Pierwszy raz walczyłam z Metroidami na planecie Zebes. Wówczas pokrzyżowałam plany mózgowi matce, cybernetycznemu przywódcy kosmicznych piratów, który chciał wykorzystać te pasożyty przeciwko galaktycznej cywilizacji. Później stawiłam czoło Metroidom na ich świecie macierzystym, na planecie S R trzysta osiemdziesiąt osiem. Samodzielnie unicestwiłam je wszystkie. Wyjątkiem była larwa, która po wykluciu podążała za mną jak dziecko we mgle. Osobiście dostarczyłam ją na stację badawczą Ceres. Naukowcy mieli przestudiować stworzenie pod kątem produkcji energii. Wyniki okazały się zdumiewające. Odkryto, że okiełznanie zdolności metroidów może przysporzyć dużo dobrego galaktycznej cywilizacji. Byłam zadowolona, iż wszystko poszło dobrze, więc opuściłam stację i miałam poszukać sobie nowego zadania. Ale gdy ledwo minęłam pas asteroid, odebrałam wezwanie o pomoc. Stacja Ceres została zaatakowana.